Witam serdecznie wszystkich widzów i słuchaczy kanału Tajemity. Kiedy apostoł Paweł pisał do kościoła w Rzymie o wyroczniach, logion, boskie wypowiedzi, które Bóg dał Hebrajczykom, odnosił się do objawień Starego Testamentu prawa i proroków. W Biblii słowo wyrocznia oznacza nadprzyrodzoną wypowiedź. Może również odnosić się do środków używanych do produkcji boskich wypowiedzi. Tak więc Biblia jest wyrocznią, podobnie jak Urim i Tumim, święte środki Starego Testamentu. Kiedy mężczyźni lub kobiety mówią jako prawdziwi prorocy Boga, są również uważani za wyrocznie Boże. 1 Piotr 4,11. Synchronicznie z czasami Pawła poganie mieli podobne wierzenia dotyczące ich świętych tekstów i urządzeń. Starożytne wyrocznie Egiptu, Grecji i Rzymu były najsłynniejsze w starożytności i zapewniały portal do niewidzialnego świata bogów poprzez wyrocznie w Delfach, Delos, Ammenie, Dodonie, rzymskich augurów, księgi sybiliańskie i inne. Wyrocznie w tej czy innej formie istniały przez cały czas i na całym świecie z jednego prostego powodu. Najprawdopodobniej dowodzą istnienia inteligencji innego wymiaru i dostarczają metod konwersacji z nią lub zapraszania przez mistyczne drzwi głosów, wiadomości i obecności istot innego wymiaru. Podczas gdy ludzie wszystkich wyznań przyjęli zjawiska wyroczni, w tym te spoza kręgów żydowsko-chrześcijańskich, Biblia, Talmud i powiązane teksty zostały powszechnie przyjęte jako bosko-wyroczniowe przez różne sekty religijne, w których wersety można interpretować jako wspierające pożądane idee Boga, reinkarnacji, komunii duchowej, istot pozaziemskich i życia pozagrobowego. Jednak w dążeniu do nawiązania kontaktu z innym wymiarem osoby nie będące Żydami lub chrześcijanami wykraczają poza granice Biblii, wkraczając w zawoalowany świat ezoterycznych rytuałów, wypowiedzi, wizualizacji, channelingu i innych metodologii, niekiedy przynoszących zamierzone skutki, a innym razem nie. Na ten temat kiedyś nasz współpracownik wygłosił wykład o wyroczniach i śmierci bogów olimpijskich. Śmiało przedstawił, że chrześcijaństwo ogarnęło glob i że o ile nam wiadomo, na ziemi nie pozostał ani jeden żyjący człowiek, który by się kłaniał z szacunkiem Apollonowi lub zasięgał rady w jego świętych świątyniach. Choć jak to mówią, nigdy nie mów nigdy. Przemówienie zostało przyjęte przez publiczność gromkimi brawami, ale powstał mały dylemat. Polegał on na tym, że wyrocznia Apollina w Delfach, najsłynniejsza wyrocznia starożytności, leży w ruinie, ale kult boga olimpijskiego i zakon jego kapłanek pytyjskich są aktywnie zaangażowane we współczesne pogaństwo.
Tak więc kult Apolla i innych bogów greckich nadal trwa. Prawda jest taka, że nie jest jasne, czy kult Apolla lub zasięganie rady jego wyroczni kiedykolwiek ustało. Istnieją pewne dowody na to, że czarownice pokoleniowe mogły kontynuować kult Apolla i sekrety pytyjskiego wróżbiarstwa przez stulecia. Niezależnie od tego, czy to prawda, czy nie, wielbicieli Apolla jest dziś dziesiątki tysięcy. Dzieje się tak głównie dlatego, że Apollo jest bogiem wyroczni, a jego poszukiwacze zyskują boską publiczność. W przeciwieństwie do innych duchów podziemnego świata, Apollo komunikuje się słyszalnie, czasami z zadziwiającą dokładnością w starożytności, za pomocą strun głosowych Pytyjki ze swoimi zwolennikami. Ta cecha pierwotnie spowodowała i najwyraźniej nadal powoduje ogromną popularność kultową Apolla. Grecki historyk Herodot, uważany za ojca historii, zapisał interesujące wydarzenie apolińskie. Krezus, król Lidii, wyraził wątpliwości co do dokładności wyroczni Apollina w Delfach. Aby przetestować wyrocznię, Krezus wysłał posłańców, aby zapytali pytyjską prorokinię, co on, król, robi w danym dniu. Kapłanka zaskoczyła posłańców króla, wizualizując pytanie i formułując odpowiedź, zanim przybyli. Część relacji historyka mówi: w chwili, gdy Lidyjczycy, posłańcy Krezusa, weszli do sanktuarium, zanim jeszcze zadali swoje pytania, Pytia odpowiedziała im w ten sposób wierszem heksametrycznym. Oto w moim zmyśle uderza zapach skorupiastego żółwia, gotującego się teraz na ogniu z mięsem baranka w kotle. Mosiężne naczynie jest na dole, a mosiężna pokrywa na górze. Te słowa Lidyjczycy zapisali z ust Pytii, gdy przepowiadała, a następnie wyruszyli w drogę powrotną do Sardes. Kiedy Krezus rozwinął rulony, natychmiast złożył akt uwielbienia, oświadczając, że delfickie sanktuarium było jedyną naprawdę faktyczną wyrocznią. Gdy bowiem jego posłańcy odeszli, postanowił pomyśleć o czymś, co było dla kogokolwiek nie do pomyślenia, a następnie czekając, aż nadejdzie uzgodniony dzień, postąpił tak, jak postanowił. Wziął żółwia i jagnię, pokroił je na kawałki własnymi rękami i ugotował razem w mosiężnym kotle, przykrytym pokrywką, która również była mosiężna.
Herodot, Księga pierwsza, 47. Bóstwo Apollo ustanowiło znaczną część poprzez taką interakcję i najwyraźniej nadal to robi. W internecie istnieje wiele stron poświęconych współczesnemu kultowi Apollina, gdzie nauczane są metody i święte miejsca obecnej pytyjskiej działalności wróżbiarskiej. Oprócz wyroczni pytyjskich, starożytne wyrocznie przywrócone do życia przez uczestników różnych ruchów religijnych obejmują obecnie interpretację płomienia świec, organów zwierząt, zachowania się wody i szumu wiatru w liściach drzew. Wyrocznie drzewa takie jak nekromancki dąb Zeusa w Dodonie należały do najpopularniejszych wyroczni starożytnego świata. Wynikało to częściowo z przekonania, że korzeń drzewa sięgał do niższego świata, a zatem drzewo było połączone ze światem zmarłych. Niektórzy twierdzą, że 2 Samuela 5:24 to biblijna relacja o tym, jak król Dawid konsultował się z wyroczniami drzewnymi i wskazują, że Jahwe nakazał Dawidowi pokonać wojsko Filistynów po tym, jak usłyszał odgłos chodzenia w wierzchołkach drzew morwowych. Jeszcze innym i ważniejszym powodem, dla którego ożywione obiekty takie jak drzewa, zwierzęta i podobne struktury organiczne są ważnymi aspektami portali wyroczni, jest to, że energia życiowa związana z trójwymiarowymi formami życia może być wymagana jako materiał konstrukcyjny do osiągnięcia wcielenia przez istoty z innych wymiarów. Jeśli sam Stwórca posiada moc, by mówić niech się stanie, hajach, surową energią atomową lub jądrową do formy molekularnej, stworzona energia życiowa po fakcie może być manipulowana przez bogów w celu skonstruowania trójwymiarowych wyrażeń. Dr Thomas mówi, to by wyjaśniało, dlaczego zwierzęta były zabijane i okaleczone oraz kradzione przez UFO. John Keel przedstawia podobną wykładnię w książce Niewidzialny College. Aby się zmaterializować i przyjąć określoną formę, te byty zdają się wymagać źródła energii, ognia lub żywej istoty, rośliny, drzewa, ludzkiego medium lub kontaktowca. Nasze nauki nie osiągnęły jeszcze punktu, w którym mogłyby zaoferować nam jakąkolwiek hipotezę roboczą dla tego procesu. Możemy jednak spekulować, że te byty potrzebują żywej energii, którą mogą odtworzyć w formie fizycznej. Jest to dobry punkt zaczepienia. U nas w redakcji panuje przekonanie, że tak często opisywany spadek temperatury i obserwacja wydychania z ust wydzielanej pary wodnej jest spowodowana spadkiem temperatury, Który to spadek jest spowodowany dosłownym wyssaniem energii z otoczenia, która jest potrzebna do manifestacji istoty eterycznej w świecie fizycznym. Być może dlatego psy i zwierzęta mają tendencję do znikania w obszarach przejść. Być może żywe komórki tych zwierząt są w jakiś sposób wykorzystywane przez istoty pozaziemskie do tworzenia form, które możemy zobaczyć i wyczuć za pomocą naszych organicznych, trójwymiarowych percepcji. Czy okaleczenia zwierząt zdarzają się na obszarach, na których zauważono UFO, ponieważ bogowie lub istoty pozaziemskie potrzebują energii życiowej pochodzącej z żywej tkanki, aby móc przechodzić przez portale z trójwymiarowymi membranami? Jeden z naukowców, dr Kurt Koch, napisał w swojej książce Chrześcijański poradnik okultystyczny, że morfogeneza teleplastyczna zachodzi w 6 stopniach. Pierwszym etapem jest emisja i oddzielenie z jam ciała ośrodka substancji śluzowatych, przypominających welon, gazę i gumowatą elastyczność. Drugim etapem jest kształtowanie się części ciała, takich jak zarys ciała, ramiona, nogi, głowa i tym podobne. Trzeci etap to krzepnięcie w kompletne cieniste formy, które pojawiają się jako fantomy w pobliżu medium. W tych trzech etapach mamy czysto wizualne zjawiska materializacji. W kolejnych trzech etapach przechodzimy do aktywnych i pasywnych manifestacji energii poprzez zjawisko. Czwarty etap pokazuje połączenie zjawisk materializacji z telekinezą. Medium jest w stanie wyświetlić energię na odległość za pomocą nieznanej zdalnej mocy. Piąty etap materializacji polega na wniknięciu w materię. Szósty etap materializacji to metamorfoza w kształty zwierzęce. Już w 1629 roku Adam Tanner w Tractatus Theologicus interpretował tę samą aktywność jako morfogenezę demonów. Jak czytamy, często tworzą dla siebie ciała z nieczystego powietrza lub oparów i wywyższeń lub chmur zamieszanych z powietrzem. Do powietrza dodawana jest woda, ziemia, błoto, siarka, żywica, drewno. Czasami dodawane są również kości z ciał zwierząt lub skazanych ludzi, czasami także z nasienia zwierząt i ludzi i tym podobne. To czynią demony, ale i istoty anielskie wykorzystują materię stworzoną do ucieleśnienia siebie. Widać, jest to sposób na manifestację w świecie fizycznym. Praktykujący ezoterycy twierdzą, że żyjemy w świecie fizycznym. Ten świat jest połączony ze światem astralnym, a świat astralny ze światem duchowym. Istota duchowa, chcąc manifestować się w świecie fizycznym, najpierw musi przedostać się do świata fizycznego poprzez astral. Aby to uczynić, potrzebna jest energia. Jak do tej pory znamy tylko jedną taką religię, która nauczyła swoich wyznawców zdobywania takiej energii i w zasadzie doprowadzania do materializacji wyobrażeń często wykraczających poza możliwości kreatywne ludzi.
To Huna. Tylko w niej wyjaśniono drogę komunikacji z istotami duchowymi dzięki energii, którą się zdobywa poprzez prosty system oddechu i wizualizacji swoich życzeń. Świetliste anioły też wykorzystują energię do materializacji, jakby w kolejce, postrzegane jako upadłe i nieupadłe, stały się jedynymi z najpopularniejszych bytów wróżbiarskich współczesnych spirytualistów. Dziesiątki książek New Age z ostatniej dekady opisują metody komunikowania się z duchami lub ich manifestowania poprzez pomoc aniołów. Niektóre z takich tytułów są oczywiste. Zapytaj swoich aniołów, praktyczny przewodnik po współpracy z posłańcami nieba, aby wzmocnić i wzbogacić swoje życie oraz Anioły są wśród nas. Duchowy przewodnik po 22 aniołach, które rządzą naszym życiem. W jednej z publikacji odkrywamy interesującą tożsamość jednej z tych istot, gdy autor opisuje swoje spotkanie z aniołem wyrocznią. Oto co czytamy. Wirująca mgła zaczęła się rozpraszać, a ja mogłem dostrzec migotanie światła przed sobą. Migoczący, pulsujący blask przypominający świetlika. Zatrzymałem się na chwilę, by to zaobserwować, a maleńki rozbłysk powiększył się i wyglądał jak mały księżyc w pełni dotykający ziemi. Gdy zbliżyłem się do blasku, nagle zmienił się w pionowy promień, filar przezroczystego światła. Czy jesteś aniołem, którego szukam? Zapytałem. Cichy, lecz potężny kobiecy głos odpowiedział: jestem aniołem twórczej mądrości. Masz imię? Zapytałem. Niektórzy nazywają mnie Izydą, powiedziała, a po wypowiedzeniu tych słów słup światła powoli zmaterializował się, odsłaniając twarz i sylwetkę pięknej kobiety odzianej w powłóczystą białą szatę wykończoną złotem. Wygląda na to, że przynajmniej niektóre istoty, które przeszły przez starożytne bramy gwiezdne i portale wymiarowe, nadal to robią. W tym przypadku Izis jest identyfikowana jako anioł nowej ery. Choć tego typu anielskie wyrocznie cieszą się niewątpliwą popularnością wśród wyznawców New Age, najciekawszą formą działalności wróżbiarskiej, która ostatnio zyskała nową popularność, jest psychomanteum, prosta, choć niesamowita starożytna metoda otwierania portali wymiarowych. Krzesło ustawione przed dużym lustrem w ciemnym pokoju służy jako wyrocznia. Po ustawieniu na krześle osoba siedząca wpatruje się w lustro i czeka na kontakt z osobą pozawymiarową lub duchami zmarłych.
Dokładny opis psychomanteum wygląda tak. W parapsychologii i spirytualizmie psychomanteum to mały, zamknięty obszar wyposażony w wygodne krzesło, przyćmione oświetlenie i lustro, ustawione pod takim kątem, aby nie odbijało niczego poza ciemnością, przeznaczoną do komunikacji z duchami zmarłych. Przypomina to wpatrywanie się w obsydianową kulę. W starożytności system lustrzany psychomanteum do komunikowania się z duchami był używany przez starożytnych pierwszych Greków w ponurych podziemnych jaskiniach, zwanych salami wizji. Stojąc przed błyszczącą metalową powierzchnią lub kotłem, pogrążeni w żałobie starożytni widzieli i rozmawiali ze znajomymi zjawami. I nie były to wyimaginowane zjawy, ale istoty z astralu, rzadko duchowe. Dlaczego? Bowiem sposób na kontakt z istotami duchowymi był znany tylko wtajemniczonym, wyższym uczonym w magii. Sumerowie, Egipcjanie i Rzymianie używali podobnych wyroczni z polerowanego kryształu, mosiężnych luster i basenów z wodą. Niektórzy uważają, że apostoł Paweł miał na myśli lustrzaną wyrocznię, gdy powiedział: teraz widzimy jakby w zwierciadle i niejasno, wówczas zaś twarzą w twarz. Teraz poznaję po części, wówczas zaś poznam tak, jak i jestem poznany. 1 Koryntian 13:12. Jest to bardzo składna relacja w uczestnictwie psychomanteum. Psychomanteum jest obecnie używane w celu ułatwienia kontaktu z istotami pozaziemskimi, bóstwami i zmarłymi krewnymi lub członkami rodziny. Różne wersje psychomanteum są nawet zalecane przez niektórych psychiatrów jako metoda radzenia sobie ze smutkiem i depresją. Czasami w szczególnych warunkach zjawisko kontaktu lustrzanego pojawia się spontanicznie. Jest znany przypadek Jessica Jones, która jako nastolatka była zamieszana w straszny wypadek, w którym zginęli jej ojciec i siostra. Po wypadku jej 11-letnia siostra materializowała się w lustrze w sypialni dwukrotnie, ponieważ dom, w którym mieszkała, był wcześniej zajmowany przez niezwykłą grupę cyganów. Ocalała Jessica myślała, że ten fakt przyczynił się do spontanicznej aktywności psychomanteum. W swojej książce Ponowne spotkania Raymond Moody promuje wykorzystanie psychomanteum jako wyroczni. Udokumentował doświadczenia ponad 300 użytkowników urządzenia i wskazał, że 50% z nich przyznało, że podczas pierwszej próby skontaktowały się z nimi osoby trzecie lub zmarli krewni i przyjaciele. Wśród osób, z którymi rozmawiał pan Modi, byli lekarze, nauczyciele, gospodynie domowe, właściciele firm i funkcjonariusze organów ścigania oraz politycy. Jeden z takich świadków księgowych, który opłakiwał śmierć swojej matki rok po jej śmierci, zeznał na temat swojego doświadczenia z psychomanteum. Neo bierze czerwoną pigułkę i jego oczy się otwierają. Zostaje posadzony na krześle i widzi przez lustro iluzji prawdziwy świat. Metafora przypomina wyrocznię psychomanteum.
Nie ma wątpliwości, że osoba, którą widziałem w lustrze, była moją matką. Nie wiem, skąd się wzięła, ale jestem przekonany, że to, co widziałem, było prawdziwą osobą. Patrzyła na mnie z lustra, widziałem, że ma około 70 lat, mniej więcej tyle samo, ile miała, kiedy umarła. Wyglądała jednak na bardzo szczęśliwą i zdrowszą niż pod koniec życia. Jej usta się nie poruszały, ale mówiła do mnie i wyraźnie słyszałem, co miała do powiedzenia. Powiedziała, wszystko w porządku i się uśmiechnęła. Pozostałem tak zrelaksowany, jak tylko mogłem i po prostu na nią patrzyłem. Potem postanowiłem z nią porozmawiać. Powiedziałem, miło cię znowu widzieć. Cieszę się, że cię widzę, odpowiedziała. I to było wszystko. Po chwili po prostu zniknęła. Pewien lekarz został niespodziewanie zaczepiony przez swojego siostrzeńca, gdy ten siedział w psychomanteum. Nagle poczułem bardzo silne poczucie obecności mojego siostrzeńca, który popełnił samobójstwo. Słyszałem jego głos bardzo wyraźnie. Przywitał mnie i przekazał mi bardzo prostą wiadomość. Powiedział, powiedz mojej mamie, że czuję się dobrze i że bardzo ją kocham. To doświadczenie było głębokie. Wiem, że był tam ze mną. Mimo że Biblia ostrzega przed komunikowaniem się z duchami, konsultowaniem się z mediami i składaniem zaproszeń istotom z innych wymiarów, odrodzenie się starożytnych wyroczni i doświadczenia z nich płynące stanowią szczególnie kuszącą ciekawostkę dla zwolenników współczesnej ufologii i spirytualizmu. Jednak nie tylko Biblia przestrzega przed komunikowaniem się z duchami, a jeśli mężczyzna albo kobieta będą wywoływać duchy lub wróżyć, to poniosą śmierć. Ukamienują ich, krew ich spadnie na nich. 3 Mojżesza 9, 31, 26, 27. Jak widać, wyjątek w dekalogu i ukamienowanie bez orzeczenia winy. To Biblia. Ale współcześni ezoterycy przestrzegają i może dlatego Bóg na wszelki wypadek zakazuje kontaktu z astralem, że astral jest przepełniony różnymi bytami, złymi, tymi zagubionymi, przywiązanymi do ziemskich spraw, a nawet tymi, którzy nie chcą jeszcze przejść do świata duchowego. Nigdy nie wiemy, jaki duch nam się objawi. A to, że w astralu funkcjonują mistrzowie kłamstwa i krętactwa, nie jest nowum. Są różne sztuczki ezoteryczne, które mogą wskazać na charakter objawionej istoty, ale to już wyższa szkoła. Komunikacja z bóstwami, istotami pozaziemskimi, zmarłymi, channeling, trans, doświadczenia bliskie śmierci i inne formy mediumizmu harmonizują z pożądanym i uspokajającym tematem. Nie jesteś sam we wszechświecie lub teraz czuję się dobrze. Wszystko jest w porządku, czekam na ciebie.
Jacques Vallée oferuje kuszące wskazówki dotyczące tożsamości osób kryjących się za zasłoną. Czy powinniśmy założyć, że jakaś zaawansowana rasa gdzieś we wszechświecie w pewnym momencie w przyszłości pokazywała nam trójwymiarowe opery kosmiczne przez ostatnie 2000 lat, próbując pokierować naszą cywilizacją? Jeśli tak, czy zasługuje na gratulacje? Czy mamy do czynienia z równoległym wszechświatem, innym wymiarem, w którym żyją rasy ludzkie i gdzie możemy się udać naszym kosztem, aby nigdy nie wrócić do teraźniejszości? Czy te rasy są tylko półludzkie, więc aby utrzymać z nami kontakt, potrzebują krzyżowania się z mężczyznami i kobietami z naszej planety? Czy to jest źródło wielu opowieści i legend, w których genetyka odgrywa wielką rolę, bajki o ludzkich położnych i podmieńcach, seksualne podteksty w relacjach o latających spodkach, biblijne opowieści o małżeństwach między aniołami Pana a ziemskimi kobietami, których potomstwo było gigantami? Z tego tajemniczego wszechświata pochodzą wyższe istoty, które projektują obiekty, które mogą materializować się i dematerializować według własnej woli. Materializowanie i dematerializowanie istot superinteligentnych, czy to aniołów, czy istot pozaziemskich, nie jest trudne do zaakceptowania. Biblia, jak również inne starożytne zapisy, otwarcie mówią o szatanie pojawiającym się jako anioł światłości i o dobrych aniołach goszczonych jako nieświadomi aniołowie. Jesteśmy również skłonni uwierzyć, że złośliwe istoty mogą produkować UFO z własnych, nikczemnych powodów. Teologia transmogryfikacji, w której duchy przyjmują formę, wskazuje na zdolność demonów do manipulowania energią i materią. Niemieckie słowo poltergeist zostało nadane niewyjaśnionym duchowym hałasom i aktywności. Jednak w jaki sposób duchy mogłyby powodować słyszalne wibracje, jeśli nie mają zdolności do nawiązywania fizycznego kontaktu z namacalnymi materiałami? Biorąc pod uwagę, że jest to teologicznie dopuszczalne, być może Vallée ma rację co do historycznych demonów wywołujących zjawiska znane jako niezidentyfikowane obiekty latające, manifestowane poprzez manipulowanie energią życiową. W każdym razie może warto się przyjrzeć istotom, które mają powrócić przez wrota gwiezdne na końcu czasu. To bardzo ważne, gdyż będzie interpretowane przez religijnych i świeckich ufologów, a to będzie miało ogromne znaczenie, szczególnie dla tych, którzy są przekonani o życiu poza gwiezdnymi wrotami.